Chyba już. Ej, tutaj dziś C D Eniak, drugi film na kanale.
To co, my nagrywamy?
Nie wiem, czy wszystko widać, ale ten. Ze mną dziś jest Weronika. Halo?
No jestem, <laughs> jestem.
No. I dzisiaj będziemy nagrywać odcinek ze samych quizów. Okej, muszę to... O. To ten. To kto pierwszy?
Może ja zacznę.
No.
No to co, zaczynamy?
Tak.
No to
Jak dokładnie ma na imię Kajko? Adam Poznański, Karol Poznański, Maciej Ejsmont, Szymon Sumaniak.
Karol Poznański.
Okej. To teraz ja. Gdzie mieszka Kajko? Wodzisław Śląski, Oslo, Warszawa, Katowice. Chyba Warszawa, tak?
No nie wiem.
No. Dodam. Jak ma na drugie imię Kajko?
Karol.
Nie, Ka- Karol to ma na imię.
Boże.
Ale no dobra. To jest znaczy to. Jak ma na imię jego pies? Ehm, Kampinie. Suca, prawda?
No chyba tak.
Jaki uprawia sport?
Koszykówka.
Koszykówkę. Okej. Czy ma rodzeństwo? Um, jest jedynakiem, prawda?
No chyba tak.
Okej, teraz dla ciebie quiz. Jak nazywa, jak nazywają się fani Kajko?
No.
Jak nazywają się fani Kajko? Eskimosy, aniołki, a może oba? Kotki, firanki, karnisze.
<laughs> Eskimosy.
No, ja też tak myślę. Czy Kajko ma dziewczynę?
Oglądasz go uważnie. No. Jest do. Jak dobrze znasz, znasz, wiesz co?
Nie?
M S P.
O, no to, to, to będzie.
Brak wyników.
O nie. Kurde.
No.
Może Mary Kayden będzie.
Okej. Mało ją znam, ale dobra. Jak dobrze znasz Maly K T A D. To tylko jeden quiz.
Cs, bez sensu.
To co, włączamy?
No, dla panów chętnie możemy zrobić.
Okej, na początek proste pytanie. Ile Amerykańcy ma lat?
To ty zaczniesz, czy ja?
Ja. E, to jest dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć lat?
Cs.
Ile ma? Mm, Tu. Hej, to jest miałoś być. O.
No widzisz, zagapiłeś się.
To stój no. Nie wiem, czy będzie ten, widać twój ten, twoje imię, ale ten. Jak widzowie moi ten, to zobaczę. To co? To co może inny quiz, bo zrobiłem dwa ten.
No to nic, nie szkodzi.
Okej, to teraz ty. Jaki typ kanału prowadzi Marka? Mary... Mary... Marka Teatr. Kanał modowy, kanał gamerski, kanał vlogowy, kanał rozrywkowy.
Rozrywkowy oczywiście. O kurde, czemu?
Kanał ga... Kanał ga... gamerski.
Cholera.
Który odcinek uzyskał najwięcej wyświetleń?
Udało mi się. Zniszczę dziennik, odcinek pierwszy, papier, woda, beton. Jak nazywa się kotki?
O, to jest proste.
O, to jest proste. Giełka i iskierka, prawda?
No, to jest takie banalne, ciągle o nich gada. O matko. A, to jest proste.
No.
Nie zapominajka. Kto by nie wiedział. Jej! Baby.
Ale ja myślałam, że Magda, Magdalena Maria Monika.
<laughs> O matko, to jest dla ciebie.
Która seria była? What the...
<laughs>
Aha. Smitegabę. To nie ma. Kurczę, trudne. To dam. Było pytanie o kotkach.
O!
To teraz jak mają na imię świnki Mary? <coughs> Ale Mary ma ten świnki?
Ma!
Nie wiedziałem.
Jak to było, jak to było? No, Karmel i Kokie.
O.
Jej!
Jak ma na imię? Czy on jest rudy?
Nie, on jest bron- ma brązowe włosy. No zgaduj, ja uwielbiam jego też słuchać.
Lesi.
<laughs>
Eee, mój brat. Kurczę. Mój tata? Nie wiem.
Ten raper.
Która gwiazda jest idol?
O. O matko. Mm. O Boże, Boże. Boże, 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 Boże. Straight prosto z mostu, to nie. Boże. Perry.
Co?
Katy Perry mówię. O, no i prosto z mostu.
Czy Mary ma bloga? Chyba tak. Ostatnie pytanie. W jakim województwie mieszka Merkety?
O matko.
Sprawdzę, ile trwa odcinek. Ok, powoli będziemy musieli kończyć odcinek.
Dobra, strzelam prosto z mostu. Wielkopolskie.
Tu?
Wielkopolskie. No źle strzeliłam.
Wiesz trochę, ale nie za wiele. Ja, ja myślałam, że cztery będzie.
O matko. <laughs>
To to. To robimy jeszcze jakiś quiz?
No nie wiem, czy na E T A to przyjmą.
Nie wiem, jest już dziesięć minut. I do jakiego ju... A nie, bo uczę. Ehm, to, to jaki? Robimy
To jest jego!
tak.
Chociaż go nie znam, ale spoko.
Naprawdę nie znasz go?
Nie! <laughs>
Stój no. Ja, ja jestem chyba największym fanem w Polsce. Tutaj mam nawet jego naklejkę. Patrz.
Ja cię.
To ja jestem jego wielkim fanem.
No to co, zaczynamy dalej?
No. Tylko ten, który ma najwięcej lajków. Też zrobimy, bo ma najwięcej. Rozpocznij quiz. Jaki, jakiego jest ulu... To teraz ten. Może ten. Moja kolej teraz, ok?
No, to zaczynaj.
Um. O.
Chyba. Ty serio jesteś fan.
Czy Lemek ma rodzeństwo? Jakie jest jego...
Ja cię, ty mnie rozbrajasz.
<laughs> Jak... O, już Kuba chyba.
<laughs> O Boże, no.
Przeważnie o której dodaję filmiki. Jak nazywa się jego pies?
Boże. <laughs>
Tak blisko!
Prawdziwy fan Lemka. I co, zjechał ci z kulę?
No a jak? Jak najbardziej.
No.
<laughs> Tylko jeden błąd.
No. Bo ja myślałam, że tutaj pisze kampi. Więc mogłam trochę uważać. Prawda?
No ale ci się udało.
No to może kończymy filmik.
No.
No. To pa, do zobaczenia jutro. I nie wiem, kiedy będzie kolejny filmik, ale za niedługo. Pa!